Witam Państwa. Ogromnie cieszę się, że mogę dzisiaj w tym tak ważnym dla spółki dniu zaprezentować się Państwu, opowiedzieć o jej historii, o jej działalności. Firma nasza zajmuje się odczytywaniem i przetwarzaniem informacji zawartych w materiale genetycznym, w DNA wszystkich, który jest właściwy dla wszystkich organizmów. Prowadzimy działalność badawczo-rozwojową w dziedzinie biotechnologii, na granicy biotechnologii i ochrony zdrowia. Nazywa się to często biotechnologią medyczną. Podstawą działalności firmy jest skomercjalizowane know-how, czyli wykorzystanie wiedzy, doświadczenia założycieli, specjalistów z dziedziny biologii molekularnej, genetyki i do nas dołączyli także specjaliści z dziedziny genetyki, diagnostyki genetycznej. Genomed jest firmą młodą, choć może jak na standardy New Connectu nie jest aż tak młodą. Powstał w 2007 roku, jeszcze początkowo jako DNA Service. W momencie osiągnięcia pierwszego sukcesu, czyli uzyskania inwestycji funduszu Venture Capital, funduszu biotechnologicznego MCI BioVentures, zmienił nazwę na Genomed. Uzyskaliśmy prawie 2 miliony złotych, które zostały przeznaczone na rozwój działalności, na stworzenie właściwych produktów oferowanych klientom. Czyli jest to, co oferujemy, to jest wykorzystanie najnowocześniejszej technologii DNA, sekwencjonowania DNA na potrzeby instytucji naukowych, szpitali, klinik, sieci laboratoriów diagnostycznych. Współpracujemy z najbardziej znanymi sieciami laboratoryjnymi. Posiadamy w tej chwili około 300 klientów instytucjonalnych i tysiące, już około 4000 klientów indywidualnych. Nasza oferta, jak już wspomniałam, obejmuje właśnie diagnostykę molekularną i to są w tym badania przesiewowe, czyli takie przebadanie populacyjne, diagnostyka nowotworów, diagnostykę chorób rzadkich, diagnostykę niepłodności. Oferujemy także syntezę chemiczną krótkich odcinków DNA, sekwencjonowanie i analizę DNA oraz coś, co jest naszym nowym dzieckiem, nowym produktem, analizę genomiczną, czyli strukturalną, sekwencjonowanie genomów całych populacji mikroorganizmów, co jest bardzo istotne w procesach biotechnologicznych. Naszym celem strategicznym w momencie powstania było zdominowanie polskiego rynku usług DNA. I tak jak już wspomniałam, rozwijaliśmy właśnie kluczowe kierunki działalności, takie jak usługi sekwencjonowania DNA i jego syntezy. To już jest w tej chwili etap, produkt bardzo dobrze rozwinięty. Rozwijaliśmy przez ostatnie lata molekularną diagnostykę genetyczną i w tej chwili jesteśmy już bardzo zaawansowani, jeśli chodzi o wdrażanie sekwencjonowania całych genomów różnych organizmów.
To, co jest naszą najnowszym głównym tematem badań, jest wprowadzanie produktów związanych z analizą, sekwencjonowaniem pełnego genomu ludzkiego. Te dane posłużą do rozwoju nowej gałęzi medycyny, medycyny spersonalizowanej, która będzie opierała się na znajomości pełnego genomu całego podłoża genetycznego indywidualnego pacjenta. Dane te posłużą do dostosowania odpowiedniego leczenia, terapii, profilaktyki, doboru leków, gdyż leki działają odmiennie zależnie od tego, jakie jest uwarunkowanie genetyczne pacjenta. W tej chwili to, co robimy, tak pokrótce, prosto, polega na tym, że mamy nasz pierwszy produkt, którym się zajmujemy, który produkujemy, jest to krótki odcinek DNA, jest to chemiczna synteza na zamówienie klienta. Możemy otrzymać fragment od kilku do kilkuset cegiełek. Ten produkt, pierwszy produkt wykorzystujemy w procesie ustalania sekwencji DNA i jesteśmy w stanie odczytać fragmenty materiału genetycznego o długości do około 1000 nukleotydów. Oba te produkty, które same w sobie też sprzedajemy naszym klientom, wykorzystujemy do otrzymania trzeciego produktu, produktu najbardziej zaawansowanego, czyli diagnozy, identyfikacji mutacji w DNA. I jest to produkt, który ma najwyższą marżę, który jest, możemy, na którym za taką usługę możemy nawet otrzymać cenę 2800 zł, jeśli analizujemy geny bardzo długie, tak jak na przykład gen związany z nowotworem piersi. I tak jest w tej chwili obecnie, lecz to już zaczyna powoli stawać się przeszłością. To, co chcemy, to, co spółka w tej chwili wchodzi, jest to rzeczywiście pełna analiza genomu ludzkiego, która do tej pory, do niedawna była zupełnie nieosiągalna ze związku z kosztami. W 2005 roku koszt sekwencji indywidualnego genomu wyniósł $1 miliard. Już w tej chwili, w ostatnich latach ta cena spada do 10 tysięcy dolarów. Według nas ten spadek jest na tyle obserwowany, w którym bierzemy jakby w pewien sposób udział, jest taki, że za kilka lat jesteśmy w stanie doprowadzić do, będą możliwe koszty w wysokości 1000 dolarów za wykonanie samego sekwencjonowania. Oczywiście oprócz tego jest konieczna analiza ogromnej ilości danych i to jest jeden z podstawowych problemów, z którym w tej chwili rozwiązujemy. Także według tego naszych i nie tylko naszych prognoz za kilka lat noworodek opuszczający szpital będzie mógł już wyjść ze szpitala z pełnym zapisem swojego genomu, pełną informacją, która może być wykorzystana przez lekarza w momencie stwierdzenia pierwszych problemów nieprawidłowości, w momencie, kiedy jakichś robienia planów na resztę życia. I trzeba pamiętać o tym, że jest to rynek ogromny. Jeśli uwzględnimy 400 tysięcy urodzeń, to mamy tutaj możliwość, rynek sięga setek milionów złotych. My wiemy, inne dane, które jakby decydują o naszym rozwoju, to są dane na temat rozwoju diagnostyki molekularnej na całym świecie, szczególnie na rynku amerykańskim, gdzie obserwuje się wzrost mniej więcej 12% w ciągu roku. I jeszcze silniejszy, większy potencjał wzrostu ma rynek właśnie tej nowej medycyny spersonalizowanej, opartej na sekwencjonowaniu genomu. Tutaj jest wzrost możliwy nawet dziesięciokrotny, przynajmniej pewnych segmentów rynku. Dlatego nasze działania wpisują się właśnie w wykorzystywanie tych możliwości rynkowych i dlatego wprowadzamy już w tym roku sekwencjonowanie genomowe różnych organizmów, a także człowieka już do naszej oferty. Jesteśmy pierwszą firmą, która zamierza taki pierwszy genom ludzki przedstawić, genom polski przedstawić. Rozwijamy w tym roku i w najbliższym przedstawicielstwa w Polsce, ale naszym planem jest także oczywiście rozwinięcie sieci przedstawicielstw za granicą. To będzie się odbywało we współpracy z dotychczasowymi partnerami, pozyskiwaniem nowych kontaktów. Takim długoterminowym celem dla nas jest otwarcie kliniki terapii genowej, czyli posiadając wiedzę o tym, jakie błędy, jakie znajdują się w genomie człowieka, chcemy te błędy naprawiać. To nie jest proces możliwy w ciągu najbliższych kilku lat, ale myślimy, że stopniowo różne metody wykorzystując, będziemy to wprowadzać w ciągu najbliższych 5-6 lat. I teraz osiągnęliśmy już w międzyczasie sporo różnych sukcesów. Chcemy pochwalić się właśnie zdolnością do pozyskiwania kapitału, do pozyskiwania klientów, przychodu. W październiku 2009 uzyskaliśmy dofinansowanie europejskie. Realizujemy w tej chwili z powodzeniem duży projekt unijny, właśnie który opiera się na wykorzystaniu najnowszej technologii w diagnostyce, wprowadzaniu jej do diagnostyki. Dofinansowanie otrzymane wynosi 2,3 miliona złotych. W końcu 2009 roku w wyniku konkursu ofert podpisaliśmy także umowę, którą w tej chwili realizujemy, na badania, wykonanie części genetycznej w badaniach przesiewowych w kierunku mukowiscydozy. Jest to umowa warta 3,5 miliona złotych brutto i także jest z powodzeniem realizowana w tej chwili. W 2010 roku sukcesami dla nas ogromnymi było objęcie nowej siedziby, przygotowanie i uruchomienie w nim naszego niepublicznego zakładu opieki zdrowotnej, spełniającego wszystkie wymagania i normy. Udało nam się wejść w nową współpracę z Polsko-Japońską Szkołą Technik Komputerowych i dzięki temu kształcimy, w tej chwili już zaczynamy kształcić bioinformatyków, którzy będą w stanie wspomóc nas przy przy analizie danych genomowych, wprowadzać, przygotowywać ten najnowszy produkt dla naszych klientów. Zakupiliśmy też pierwszy nasz własny sekwenator genomowy i oferujemy już w tej chwili wykonanie usług genomowych, sekwencjonowania genomów mikroorganizmów, na przykład z biogazu w oparciu o ten system. W końcu roku przekształciliśmy spółkę w spółkę akcyjną i rozpoczęliśmy pracę nad przygotowaniem oferty prywatnej na New Connect. I tak naprawdę największym sukcesem dla nas w tym roku jest właśnie przeprowadzenie tej oferty i pozyskanie prawie 3 milionów złotych w wyniku wspólnego działania z autoryzowanym doradcą firmą Noble Securities. Może przejdę teraz chwilkę do wyników finansowych. Możemy pochwalić się tym, że realizujemy nasz budżet zaplanowany na początku naszej działalności konsekwentnie. Znaczy w zasadzie przekraczając go zawsze prawie na każdym etapie. I możemy pochwalić się tym, że już w zasadzie pod koniec takiego prawdziwego pierwszego roku działalności osiągnęliśmy już jakieś tam znaczące przychody. W 2009 potroiliśmy te przychody i w 2010 prawie to wzrost był prawie dwuipółkrotny. W drugim roku działalności udało nam się osiągnąć dodatnią EBITDA, pewnie niewidoczne, a już w trzecim roku osiągnęliśmy zysk netto prawie 300 tysięcy złotych. Także możemy wykazać, że jesteśmy jedną z naprawdę nielicznych firm, które działając ostro w dziedzinie, prowadząc prace badawczo-rozwojowe, osiągnęło zysk, działając w branży tak skomplikowanej i trudnej jak branża analizy DNA. I to, że jesteśmy konsekwentni w realizowaniu naszych planów finansowych, pozwala nam, powiedzmy, z wiarą, z przekonaniem przedstawić Państwu nasze prognozy przychodów na następne lata. Nie obiecujemy nadmiernego wzrostu przychodów w tym roku, w 2011, gdyż jest to rok, przewidujemy około 5 milionów przychodów, gdyż jest to rok, kiedy będziemy intensywnie inwestować pozyskane pieniądze, będziemy prowadzić prace badawczo-rozwojowe i pracować właśnie nad naszym najnowszym produktem, właśnie opartym na sekwencjonowaniu genomowym. I te prace nad tym nowym produktem powinny doprowadzić nas do roku 2014 do tego, żeby ten nowy produkt dla medycyny spersonalizowanej był już jednym z naszych istotniejszych źródeł dochodu, pozwalając na osiągnąć przychody w wysokości około 22 milionów w 2014 roku i już zysk w wysokości kilku milionów.
I oczywiście będziemy rozszerzać tą działalność diagnostyczną i dla nauki, w tym także rozwijając tą część genomową, czyli usługi sekwencjonowania całych genomów na potrzeby rynku biotechnologicznego, czyli badanie sekwencjonowanie mikroorganizmów, które są istotne dla firm biotechnologicznych. I teraz akcjonariat. Dzięki przeprowadzaniu emisji akcji serii B pozyskaliśmy inwestorów, którzy objęli 7,74% naszych akcji, mają 4% udziału głosów. Wśród tych inwestorów są dwie instytucje finansowe, co razem z MCI BioVentures, naszym najwcześniejszym inwestorem, stworzy mniej więcej 40% akcji będących w posiadaniu funduszów inwestycyjnych, tworzy taki stabilny akcjonariat. Liczymy, że pozostali inwestorzy będą z nami, będą żyli naszymi wiarą w możliwość rozwoju nowych technologii, będą nas stymulowali, będą nas wspierali we wszystkich działaniach. I jak chcemy wykorzystać istniejące, pozyskane dofinansowanie, pozyskaną pieniądze z emisji? Przede wszystkim będzie to konieczne do wykorzystania do zakupu sekwenatora nowej generacji, wysokoprzepustowego, który pozwoli nam analizować, otrzymać sekwencję genomu ludzkiego w ciągu kilku godzin, poniżej jednego dnia. I połowę tych pieniędzy mamy już zagwarantowanych w pieniądzach z funduszy unijnych. Będziemy także musieli rozbudować, zmodernizować istniejący park maszynowy, by zwiększyć możliwość, szybkość realizacji usług dla nauki i usług diagnostycznych. Będziemy intensyfikować działania marketingowe, rozwijając sieć sprzedaży. Tutaj będą przedstawicielstwa z poradniami, z punktami pobrań. I oczywiście w dalszej mierze także przedstawicielstwa zagraniczne. No i będziemy także kontynuować prace prowadzone nad tym najnowszym produktem opartym na sekwencji genomu ludzkiego. I na tę pracę wykorzystamy część środków z emisji. I może taki najważniejszy, ostatni, może najmniejszy cel, ale istotny, musimy już w tej chwili poszerzać nasze powierzchnie, w których pracujemy. Będziemy musieli przyjąć bioinformatyków, dlatego też część pieniędzy przeznaczamy na adaptację nowych powierzchni w naszej nowej lokalizacji. I teraz dlaczego liczymy i wierzymy w to, że osiągniemy sukces, że spełnimy pokładane w nas zaufanie i zrealizujemy nasze plany? Na pewno jesteśmy firmą innowacyjną, która pokazała, że osiągnięcia naukowe i doświadczenie ich założycieli można przekuć na szybko na osiągnięcie zysków, osiągnięcie sukcesu w biznesie.
Widać to po osiągnięciu pozytywnego wyniku EBITDA po 20 miesiącach działania i zysku w trzecim roku i po stale wzrastającym przychodzie. Jesteśmy jedyną firmą, która posiada odpowiednią wiedzę, zaplecze techniczne, by wprowadzać właśnie najnowocześniejsze technologie, takie jak sekwencjonowanie genomowe i medycyna spersonalizowana na rynek polski, wykorzystując to, co się dzieje w krajach zachodnich i tworząc, jakby będąc pierwszymi, którzy te produkty wprowadzają do Polski. Jesteśmy już liderem rynkowym w zakresie sekwencjonowania syntezy DNA oraz diagnozowania chorób genetycznych. Takim liderem chcemy pozostać na tym najnowszym polu. Posiadamy krajowe i międzynarodowe certyfikaty diagnostyczne, co umożliwia nam właśnie także zdobywanie już teraz i w następnych latach klientów zagranicznych. No i to, co jest bardzo ważne i w tym, co w naszej działalności mamy, stworzyliśmy kompetentny, doświadczony zespół, który już liczy ponad 20 osób, którego duża część jest tutaj przedstawiona na zdjęciu, którym dziękujemy właśnie naszym wszystkim współpracownikom, którzy nas teraz nie są z nami, ale nas obserwują. I dziękuję Państwu.